Sponsorem programu jest Orlen.
Jubileuszowa 80. edycja wyścigu Tour de Pologne to już historia. Polskie święto kolarstwa zakończone tradycyjnie metą w Krakowie. To było fantastyczne 7 dni rywalizacji, podczas których kolarze pokonali 1130 km. Wszystko rozpoczęło się w minioną sobotę w Poznaniu. Pierwszy etap liczył 183 km i była to gratka dla sprinterów. Zgodnie z przewidywaniami premierowy dzień zawodów padł łupem jednego z nich, a konkretnie Belga Tima Merlier z zespołu Soudal Quick-Step. Dał on z siebie wszystko na ostatnich metrach i pokonał m.in. dwóch świetnych rywali, Olafa Koja oraz Fernando Gaviria, którzy uzupełnili podium etapu. Tim Merlier, rzecz jasna, założył wówczas koszulkę lidera, ale nie nacieszył się z nią zbyt długo. Prowadzenie w klasyfikacji generalnej stracił już następnego dnia po drugim etapie, gdzie uplasował się dopiero na 111 miejscu. Na fotel lidera zaś wskoczył ówczesny zwycięzca etapu Słoweniec Matej Mohoric z drużyny Bahrain Victorious. O błysk szprychy pokonał na mecie Portugalczyka João Almeida i to właśnie ta dwójka kolarzy do samego końca wyścigu toczyła pasjonujący bój o końcowy triumf w tegorocznej edycji Tour de Pologne. Powody do zadowolenia mieli również polscy kibice, bowiem w minioną niedzielę na najniższym stopniu podium uplasował się Michał Kwiatkowski z Ineos Grenadiers. Niezwykle udanym dniem dla biało-czerwonych był poniedziałek. Trzeci pagórkowaty etap z Wałbrzycha do Duszniki Zdrój w pięknym stylu wygrał Rafał Majka z ekipy Team Emirates. Co ciekawe, dla popularnego Zgreda było to pierwsze etapowe zwycięstwo w naszym narodowym turze od blisko 10 lat. Po raz ostatni na najwyższym stopniu podium stanął w 2014 roku, kiedy to również zwyciężył cały wyścig. To nie był koniec dobrych informacji dla polskich kibiców podczas trzeciego dnia rywalizacji. O ile na drugiej lokacie uplasował się Matej Mohoric, to na najniższym stopniu podium stanął drugi z naszych reprezentantów, Michał Kwiatkowski. Nasze apetyty zostały wówczas maksymalnie pobudzone i tliła się nadzieja, że wreszcie Tour de Pologne wygra któryś z polskich kolarzy. Podczas czwartego dnia rywalizacji kolarze pokonali jednak płaski etap, co było szansą dla sprinterów. O zwycięstwie marzyli m.in. Pascal Ackermann, Tim Merlier czy też Gerben Thijssen, którzy rozprowadzani byli przez swoich zespołowych kolegów. Jak się okazało, wygrał ten, który nie mógł liczyć na pomoc drużyny. Kapitalnym, samodzielnym finiszem popisał się reprezentant Holandii i kolarz grupy Jumbo-Visma Olav Kooij. Co ciekawe, dla 21-latka była to druga etapowa wygrana w Tour de Pologne. Tak więc po raz kolejny nasz narodowy wyścig jest sceną, na której pokazują się wielkie kolarskie talenty. Kooij wygrał w 2020 roku Orlen Wyścig Narodów, a przed rokiem właśnie w Tour de Pologne zdobył swoje pierwsze zwycięstwo w World Tourze. Teraz zawodnik Jumbo-Visma udowodnił, że nie były to przypadkowe wygrane. Wyścig był już coraz bliżej mety. Piąty etap to blisko 200-kilometrowa trasa z Pszczyny do Bielska-Białej, która padła łupem Holendra Marina van den Berga. O finiszu zadecydowała walka peletonu, w którym na czołowych lokatach znaleźli się również Matej Mohoric i João Almeida. W klasyfikacji generalnej Słoweniec miał zaledwie 12 sekund przewagi nad Portugalczykiem. Kluczowym miał okazać się szósty etap, czyli jazda indywidualna na czas w Katowicach. Co ciekawe, wyniki dnia tylko jeszcze bardziej rozgrzały walkę o końcowy triumf w Tour de Pologne. W czwartek najlepszy czas na 17-kilometrowym odcinku uzyskał Włoch Mattia Cattaneo z zespołu Soudal Quick Step.
O kilkanaście sekund zdeklasował takich znakomitych kolarzy jak mistrza świata Tobiasa Fossa czy też Brytyjczyka Gerainta Thomasa. Wszyscy zaś czekali na to, co zrobi trójka faworytów Mohoric, Almeida i Kwiatkowski. Polak uplasował się na ósmej lokacie ze stratą 21 sekund do prowadzącego Włocha i tym samym przebił się na trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej. Słabiej poszło Matejowi Mohoriczowi. Słoweniec na mecie zameldował się dopiero z 11 czasem i stratą 25 sekund do zwycięzcy. Portugalczyk natomiast zajął bardzo dobre drugie miejsce z przewagą dokładnie 12 sekund nad liderem wyścigu. Co to oznaczało? Otóż to, że w przeciwieństwie do poprzednich edycji, kiedy klasyfikacja generalna układała się właśnie podczas czasówki, zwycięzca tegorocznego Tour de Pologne nie został jeszcze wyłoniony i wszystko rozstrzygnie się podczas ostatniego etapu. Ten miał miejsce wczoraj. Względnie płaski odcinek liczył sobie 166 km i prowadził z Zabrza do Krakowa. Było wiadomo, że jeśli gdzieś można było szukać bezcennych sekund, to na lotnej premii. Gdyby tam Almeida pokonał lidera i zdobył bonifikatę, to on mógłby wygrać cały wyścig. Team Emirates, czyli ekipa Almeidy, nie odpuściła żadnej ucieczce i stało się jasne, że cały peleton dojedzie do premii w Wilamowicach. A tam rozpoczęła się szaleńcza walka. Kolarze Bahrain Victorious, czyli pomagierzy Mohoricza, poradzili sobie jednak lepiej i to lider wygrał premię, co przełożyło się później na końcowy triumf w całym wyścigu. Na mecie w Krakowie zaś pierwszy dojechał Belg Tim Merlier, który symbolicznie zakończył udział w Tour de Pologne tak samo jak go rozpoczął, czyli etapowym zwycięstwem. Triumfatorem wyścigu został Matej Mohoric z zaledwie sekundą przewagi nad wicemistrzem Tour de Pologne João Almeidą. Podium natomiast uzupełnił Michał Kwiatkowski. Słoweniec zaś zwyciężył ponadto klasyfikację Energa Grupa Orlen dla najlepszego sprintera. Triumfatorem w klasyfikacji górskiej po wygraną sięgnął Markus Holgo z Lidl Trek. Statuetkę dla najaktywniejszego zawodnika całego wyścigu odebrał reprezentant Polski Patryk Stosz, który co ciekawe prowadzenie w tym zestawieniu objął już po pierwszym etapie i zachował je do samego końca. Najlepszą drużyną została natomiast ekipa Rafała Majki, czyli Team Emirates. 80. Tour de Pologne zakończony, bez wątpienia była to piękna edycja naszego narodowego wyścigu.
Dobrze zorganizowaliśmy wyścig, wy to pięknie przekazaliście i zaprosiliście tych ludzi, przekazaliście to. No i te tłumy ludzi, ta dobra energia, zobaczcie, wszędzie jest takie narodowe święto, wszędzie biało-czerwone flagi, siedzą ludzie sobie patrzę, gdzieś się zatrzymałem, na mureczku, pani z panem, kocyk postawiony, kawka, do tego Polska, prawda, i tak dalej. Naprawdę jest to radość i to mi największą siłę daje do organizacji, bo Tour de Pologne w poprzednich 2 latach na odcinku 7 etapów, trasa 1200 km gromadził taką łączną widownię 3-4 miliony ludzi.
Kolejny Tour de Pologne już za rok, który najprawdopodobniej odbędzie się tuż przed Igrzyskami Olimpijskimi w Paryżu. Nieoficjalnie wyścig w 2024 roku ma również zagościć w północnej części kraju, np. w Szczecinie lub w Gdańsku.
Sponsorem programu był Orlen.